Skonstruuj prostą prostopadłą do danej prostej. Na początku będzie Ci potrzebna kartka, linijka, cyrkiel, gumka oraz ołówek. Następnie narysuj dowolną linię prostą. Wybierz sobie dowolne dwa punkty na linii prostej. Wbij cyrkiel w to miejsce i narysuj okrąg. Środek okręgu zaznacz kropką, ponieważ będzie Ci potrzebny do następnego okręgu. Kolejny okrąg zacznij robić od tego okręgu i linii środkowej. Gdy masz już dwa okręgi, weź linijkę i tu, gdzie są te dwa łączenia obydwu okręgów, narysuj linię prostą. I tak właśnie powstała nasza prosta prostopadła do danej prostej.